Wrocław jest najpiękniejszym miastem w Polsce. Ma tysiące atrakcji dla wszystkich, dla każdego, dla młodszych, starszych. No po prostu trzeba przyjechać i zobaczyć dlaczego. Na pewno w sezonie wakacyjnym, letnim warto przyjechać do Wrocławia i zobaczyć go od strony Odry. Co prawda rzeka miała problemy ostatnio, ale cały czas Wrocław stoi Odrą. Odra jest naszym e, miejscem do życia, miejscem do spędzania czasu, miejscem spędzania czasu wolnego. Można zobaczyć zupełnie inne miasto od tej strony. Wystarczy wsiąść do kajaku, popłynąć piętnaście minut z centrum samego, żeby znaleźć się w dziczy takiej jak na Baryczy albo na Mazurach. A można e, pływać łodziami motorowymi. Wrocław jest miastem stu mostów. Mamy Odrę plus mnóstwo dopływów. Naprawdę jest gdzie spędzać czas e, nad Odrą, z Odrą, nad wodą. E, oczywiście oprócz tego, to co jest najfajniejsze, czyli mamy tutaj pana Życzliwka, czyli nasze wrocławskie krasnale. W tej chwili mamy krasnali we Wrocławiu, mieszka o, około tysiąca prawdopodobnie, na pewno powyżej e, sześciuset, siedmiuset. E, są różne, są w różnych miejscach. E, trzeba przyjechać i je szukać. Zapraszamy, mamy e, specjalne szlaki, gdzie można zwiedzać. Jeżeli się ktoś zgłosi do biura promocji, dostanie albo do punktu informacyjnego turystycznego, jest w stanie wziąć, dostać e, mapkę specjalną, z którą można zorganizować sobie tę wyprawę. E, z dziećmi lub bez dzieci to spokojnie jest dzień wyjęty z życiorysu, poświęcony miastu, zwiedzaniu, e, rozrywce. Osobiście mogę to polecić, bo też ze swoimi e, dzieciakami e, testowałem, a krasnale pojawiają się cały czas nowe. Od piątku najbliższego przez cały weekend Wrocław będzie stał krasnalami. Mamy kolejny, to już chyba dwudziesty festiwal krasnoludków. A zapraszamy. Miasto będzie tętniło w różnych miejscach, w Teatrze Lalek, w Ogrodzie Staromiejskim, w bibliotekach, Muzeum Etno, e, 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 Etnologicznym, przepraszam. W całym mieście rządzą krasnale. Czerwone czapeczki, przyczerwione brody, dorośli, starsi. To jest naprawdę atrakcja dla wszystkich. Bardzo serdecznie zapraszamy. I chciałem powiedzieć, że ten festiwal ma swoją tradycję i spotykamy się z krasnoludkami już dwadzieścia lat. Zawsze w pierwszy weekend września. Zapraszam do Wrocławia.